Moi drodzy, przed nami pojedynek z widzem o niku Czachu. Ja informuję tutaj tylko, że bardzo proszę o niepodglądanie, żeby nikomu tutaj nie przyszło to do głowy, bo będzie smutno po prostu. Trzeba tutaj, moi drodzy, uczciwe pojedynki przeprowadzać, a nie. Także mam nadzieję, że kolega się nie skusi na to. Kiedy możliwa kolejna taka zabawa? Kolego, nigdy nic nie wiadomo. Nigdy nic nie wiadomo. Trzeba być czujnym. Trzeba być czujnym. Może być w każdej chwili.
Kamplo wpłacił dziesięć kropka siedem siedem sześć siedem cztery cztery cztery.
Moi drodzy, naszego widza dalej nie widać.
Hej Multi, mógłbyś coś tylko powiedzieć, co i kto to robi lepiej i czy jest szans na żółty kolorek i czy mógłbyś dodać do klanu randomki i wbijanie czołgów i Kamplo dziewięć siedem osiem siedem jeden pięć zero D dwa D B cztery tysiące siedemset F trzy osiem tysięcy sto osiemdziesiąt sześć B D trzy B cztery A cztery E.
Któż wie, gdzie jest? Któż wie, gdzie on się tutaj podziewa? Jest, moi drodzy, mamy naszego widza, Jachu. Nie mam zestawu naprawczego. Trzeba poczekać na spokojnie, uspokoić sytuację, moi drodzy. Jachu kombinuje. Kombinuje, próbuje wywierać presję. Próbuje wywierać presję. Gra coraz śmialej, coraz agresywniej. Dostał. Strzał za strzał, ale troszeczkę gorsze losowanie u mnie.
Abuk zero zero dwa Multi zaproś jeszcze raz, bo nie przyszło mi zaproszenie, pewnie przez aktualizację wota dziewięć złotych i czterdzieści jeden groszy.
I moi drodzy, wygrywamy z Jachu pojedynek na Chieftainach. Pierwszy meczyk wygrany, ale wiadomo, będzie jeszcze dzisiaj kilka takich, także spokojnie będziecie mogli mnie rozwalić. Op, złotko.
Pierwsze czołgi dla armii brytyjskiej zbudowano w Lincoln. Okej. Lincoln. No to nawet nie będzie tak trudno zapamiętać. Kolega na dwa siedem siedem, moi drodzy. Bitewka zaczyna się dla mnie spokojnie. Tutaj analiza. Patrzymy, co się dzieje, czy kolega jest w jakimś okienku, nic nie widać. Sprawdźmy, czy nie wyjedzie od podzamkowej. Trzeba się upewnić, że tędy nie śmiga na nasze plecy. Powoli, powoli. Nie ma go tu. Górka albo tory. Górka albo tory, co? Górka albo tory. Ale dałem pięć minut, żeby kolega, broń Boże, nie jeździ właśnie po górce.
Marcelik dwadzieścia cztery a bardzo proszę, zagraj K V cztery jeśli możesz dziewięć złotych i czterdzieści jeden groszy.
Kurde, K W cztery nie mam. K W cztery nie mam na tym koncie. Oj, takich czołgów to aż tak, wiesz, nie kolekcjonuję właśnie. To grubo. To grubo, kolega tam. Śmiesznie w sumie. Tu kolega wyjedzie, myślicie? No? Ding. Nieźle? Śmiesznie dla mnie. Dla mnie trochę śmiesznie, że ten strzał się odbił. Kurde. Kadłub? Ma lepszą pozycję od mojej. Wow! tysiąc I Q haczki! tysiąc I Q haczki. Sprytny kolega. Kolega bardzo sprytnie tutaj.
O, kolega się musi ruszyć. W ruchu trafił, kurka wodna. Udało mi się odrobić stratę H P. O, kolega ma teraz bardzo dobrą szansę. Wow! Co tu się odwaliło? Ale jednak nie, moi drodzy. <laughs> Ale jednak nie. Miał kolega bardzo dużą szansę, ale nie wyszło. Ale było bardzo blisko, powiem szczerze. Było bardzo, bardzo blisko. No już miałem powiedzieć, że wygra, ale jednak nie. <laughs> Jakie moduły na K W dwa wożę? Nie mam pojęcia. Dosyłacz. Wentylacja, ulepszone celowanie chyba. Chyba, podkreślam. Tu, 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 tu. Ciekawe, gdzie kolega się udał sobie. Oh, watching me. Oh.
Ładujemy haczka.
Grac trzy ko osiem Anko, miłej gry życzę i byłoby miło za ocenienie konta i propozycji, co robić dalej. Pozdro dziesięć złotych.
Pozdrawiam, pozdrawiam, dziękuję bardzo. Oczywiście ogarniemy.
Muryłki czternaście siemka multi. Czy opłaca mi się teraz zrobić reset konta? Ocen proszę dziewięć złotych i czterdzieści jeden groszy.
Wow! Hmm. Cześć kompania Pancernych Braci, witam.